Dzień dobry, dzień dobry. Tu już też jest. Dobrze. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Na Facebooku już chyba jestem. Na Instagramie też chyba jestem. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami na live'ie, w którym porozmawiamy o powodach. W ogóle dzisiaj mam taką intencję i chciałabym odpowiedzieć na pytanie, które najczęściej dostaję. Jestem na świeżo po kilku sesjach, więc się podzielę też pewną perspektywą, ale to za chwilę. O, widzę, że się pojawiacie, super. Dajcie proszę znać, że mnie widać, słychać. I przejdę od razu do meritum i, i, i opowiem ciekawą, ciekawą rzecz, tylko się upewnię, że technicznie wszystko, wszystko gra, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo istotne. Dajcie znać, już jeszcze tylko zerkam, czy wszystko gra. A widzę tu pierwsze lajki, <laughs> miło mi, bardzo dziękuję. Jeszcze nie wiem kto, jak, gdzie, ale, ale bardzo dziękuję. Dobra, słuchajcie, dajcie, dajcie znać koniecznie w komentarzu i od razu przejdę do rzeczy, że już wszystko gra. Dobra. Chyba mnie słychać, chyba mnie widać, wszystko gra. O, dzień dobry, dołączacie, super. To ja chwilkę zanim przejdę do czterech powodów, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Co mi tu wyskakuje, cholera jasna, no? Czy ja prosiłam, żeby mi tu wyskakiwało coś? Nie. Zanim przejdę do czterech powodów, e, dlaczego proces rozwoju, proces zmiany zaczyna się od blokad w mindsecie, to chciałabym Wam podzielić się niesamowitą historią. I w ogóle mm, wczoraj chyba to już mówiłam na Instastory, ale, ale powtórzę dla tych, którzy nie oglądali e, relacji, to to, że nie wierzę już naprawdę, naprawdę od dłuższego czasu nie wierzę w jakiekolwiek przypadki, zbiegi okoliczności i, i takie zdarzenia, na które nie mamy wpływu, bo wczoraj, wczoraj miałam bardzo ciekawe sesje z klientami, takie sesje jeden na jeden i e, część sesji była taka e, z klientami, z którymi już pracuję już jakiś czas, więc, e, więc wiemy o sobie nieco więcej, wiemy, znamy się, jak pracujemy i tak dalej, i tak dalej. Ale też miałam sesję z klientką, która pierwszy raz do mnie przyszła, no i właśnie zadała mi to, zadała mi dokładnie to samo pytanie z, jakby z tematem live'a, który ja postanowiłam zrobić. Czyli zapytała mi, dobra Ula, ja tu dużo przeczytałam na Twojej stronie, oglądałam kilka Twoich materiałów na YouTubie, jakby obserwowałam Cię od jakiegoś czasu No ale jakby byłam bardzo ciekawa, jak, jak weźmiesz sobie mnie pod, na warsztat, to co tam znajdziesz? No i e, przyszła z takim tematem utknięcia, bo dokładnie nie wie co, gdzie, jak, w sensie co robić, bo chce zmienić pracę, chciałaby zrobić coś nowego, ale ma swoje takie ograniczające ją blokady, których nie potrafi po prostu przeskoczyć. Próbowała różnych metod, ale czuje, że po prostu już bez pomocy, z pomocy nie da rady. No i, i ona mi właśnie mówi, wiesz, ja, ja teoretycznie osłuchałam się z tym, co, co ty mówisz, natomiast no weź mi kurna powiedz tak, wiesz, jeszcze bardziej krowie na rowie, bardziej dokładnie, dlaczego to jest takie ważne, dlaczego ten mindset, no bo różnie jakby terminologia w sieci głównie jest różna, no ale wiesz, jakby dlaczego to jest takie, no bo, no bo wiem, że musimy docierać do tych schematów, wiem, że musimy je sobie układać, no ale, ale dlaczego? No i się najpierw się uśmiechnęłam w duchu i mówię, ee, i najpierw mówię, że w ogóle słuchaj, śmieszna rzecz, bo jutro robię o tym live'a, a po drugie opowiem Ci, opowiem Ci tak właśnie w punktach, jak Wam zaraz przedstawię, dlaczego to jest ważne. Natomiast zobacz, jaki wielki krok już zrobiłaś, bo już przyszłaś na sesję, czyli nawet to twoje, ta Twoja wątpliwość i to pytanie dlaczego już są dla Ciebie mniej ważne niż, niż to, że przyszłaś i zaczynasz, i zaczynasz ten proces zmiany. Więc bardzo, bardzo ciekawa rzecz i uśmiecham się do niej niesamowicie do, do teraz, bo tylko dowodzi, jak no nie ma, nie ma przypadków, jakby wszystko jakoś, jakoś się dzieje, nieprzypadkowo, nie, nie wybiórczo, ale jednak. No dobrze, więc przychodzę dzisiaj do Was, bo no właśnie, oprócz sesji zaczynamy trzeciego kwietnia program Świadomego Rozwoju, program trzymiesięczny, w którym między innymi będziemy rozsupływać schematy, będziemy poszukiwać błędów. O błędach ostatnio mówiłam na webinarze, na którym były specjalne zapisy, więc, więc nie będę dzisiaj tego poruszać, czym jest schemat, co to jest i tak dalej. Warto też zajrzeć do moich wszystkich materiałów, ale serdecznie też zapraszam na program Świadomego Rozwoju. Jeszcze raz powtórzę, że ruszamy trzeciego kwietnia, a do przyszłego, do końca przyszłego tygodnia, do piątku, można, można do niego dołączyć. Zostawiam tutaj link, jak, jak można, można do niego zajrzeć i zobaczyć, czym ten program jest. Zachęcam, bo to jest głęboka praca podzielona na trzy miesiące. Pierwszy miesiąc to właśnie dokopujemy się do tych schematów, właśnie dokopujemy się do mindsetów po to, żeby złamać, przełamać ten trybik, złamać to, co nie działa, to, co blokuje i ogranicza i przejść do nowego.
No właśnie, dlaczego i, i po, dobrze, to tylko dokończę myśl, bo za szybko chcę powiedzieć. To jest pierwszy miesiąc, drugi miesiąc robimy plan, taki plan, że po prostu analizujemy, co działało przez lata, co nie działało przez lata, jakie rzeczy już um, dana osoba, uczestnik programu testował, co nie wyszło, kiedy pojawiły się tak zwane bóle, wąskie gardła, kiedy pojawiły się opory i tak dalej, i tak dalej. I trzeciego miesiąca jest taki miesiąc wdrożenia pod moim okiem w grupie będziemy też co tydzień pracować, bo w ogóle cały program przez trzy miesiące to są cotygodniowe. Dobrze, no to skoro mamy docierać też i w programie, na który serdecznie zapraszam, mamy docierać do blokad, do błędów, do tego, co nas ogranicza, do, do powodów, dlaczego często stoimy pod ścianą i właśnie tak jak moja klientka wczoraj, nie wie, co dalej, nie wie, jak ruszyć, nie wie, jak z tego wyjść. Ja, i, i pyta mnie, dlaczego, dlaczego Ula zaczynasz od mindsetu? Przecież normalnie się robi tak, że daje się komuś jakieś narzędzie, daje komuś jakąś wskazówkę, podpowiedź. Dlaczego ty nie dajesz tego? Ja mówię, bo po pierwsze, nie wiem, czy znacie pierwszy powód, dlaczego docieramy najpierw do blokad, a dopiero potem pracujemy. To pierwszy powód jest taki i dajcie znać, czy znacie taki program, Paradokument to się chyba nazywa, tak? Ukryta prawda. Bo my w pierwszym krokach, w pierwszym momencie musimy dotrzeć do twojej, danego uczestnika ukrytej prawdy, czyli do tego, czego nie ma na powierzchni, czyli tego, czego nie widać, czyli tego, czego nie słychać. I to nie o to chodzi. I to też by było ciekawa, ciekawa refleksja wczoraj mojej klientki, kiedy mówi, no dobra, dobra, ale to co, to znaczy, że musi być jakiś sekret, musi być coś tajemniczego. Wiesz, ja się nie dowiem tego, że nie wiem, jestem adoptowana albo, albo nie wiem, coś, coś takiego się w mojej rodzinie wydarzyło. I to jest rzeczywiście nasze pierwsze takie skojarzenie, takie skrzywienie troszkę myślenia naszej głowy, naszego umysłu o tym, że albo musi być jakaś patologia, albo musi być coś niefajnego, albo musi być coś strasznego. I to jakby dopiero to definiuje, czy my mamy jakieś blokady, czy nie. To tak nie działa. I my w tym, pod tym hasłem ukryta prawda musimy dotrzeć do takiego sekretu, do takiego błędu, błędu w schemacie, w schemacie, który jest w naszym mindsecie, żeby przełamać, żeby go rozsupłać i ułożyć w takie jakby w elementy, w kroczek po kroczku, w punkt po punkcie, co takiego się dzieje, że ty utykasz na tej albo innej rzeczy, ty utykasz w tym albo w innym miejscu, ta zmiana, to działanie po prostu nie, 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 nie przechodzi dalej. Stoisz i właśnie tak jak moja klientka, nie wiesz, jakby nie wiesz, zmieniać tą pracę, czy nie zmieniać, zmieniać kierunek w ogóle swojego rozwoju, czy nie, rozwodzić się, czy nie rozwodzić się. Nie?
Więc musimy dotrzeć do tego miejsca w tym kodzie Twojego schematu, odkryć to, czego prawdopodobnie w codziennym życiu, w tej gonitwie życia nie widzimy i po prostu to przełamać. Zmienić tą trajektorię lotu. O, bo jeszcze lepsza metafora mi przyszła. To i to jest pierwsza rzecz. Więc pierwszy, pierwszy krok i dlaczego, pierwszy powód dlaczego to jest to, że musimy dotrzeć do Twojej ukrytej prawdy, prawdy o Tobie, nie tylko prawdy o, nie wiem, dzieciństwie, jakimś sekrecie, tylko prawdy o tym, gdzie pojawia się ten błąd w Twoim schemacie, który definiuje to, jakie osiągasz rezultaty, jak przechodzisz przez zmianę, jak działasz, jakie masz nawyki, jak funkcjonuje Twój umysł i jak odbierasz rzeczywistość w swoim, w swoimi emocjami. Więc to jest pierwszy powód. Drugi powód to jest, jak już ukry, o, ukry, odkryjemy tą ukrytą prawdę, to możemy dzięki temu zhakować właśnie Twój system. Czyli nie zrobisz postępu rozwojowego, nie dokonasz pewnej zmiany, jeśli nie zrozumiesz, jak funkcjonujesz. Z błędami bądź nie z błędami, z, na poziomie logiki, na poziomie umysłu, ale też na poziomie mm, emocji. Więc musimy dzięki temu, że już będziemy znać tą ukrytą prawdę, będziemy wiedzieć, gdzie ten błąd jest, gdzie on się tam kryje w tym Twoim osobistym kodzie, to wtedy możemy nadpisać ten program, możemy zhakować. O, dziękuję, cudownie Cię widzieć, bardzo miło, dziękuję. No tak, bo jeśli zhakujemy, to znaczy my zaczniemy rozsupływać to, co nie funkcjonuje, rozsupływać to, co blokuje, czyli uświadamiać sobie to, co jest nieuświadomione, czyli to, czego na powierzchni nie widać. Hmm? I to jest drugi powód, dlaczego, dlaczego zaczynamy pracę z rozwojem, ze zmianą od um, poszukiwania blokad. To generalnie, um, jak przygotowywałam się też do programu Świadomego Rozwoju, do którego będę Was jeszcze przez ponad tydzień zapraszać, to y, ja zobaczyłam, że tego nie da się zrobić w jeden dzień, tego nie da się zrobić w jeden tydzień. To jest to rozsupływanie, to hakowanie systemu każdego uczestnika akurat programu, ale każdej osoby trwa. Drugi przykład z wczorajszych sesji, którym się podzielę, to wczoraj miałam piątą sesję z moją klientką i na piątej sesji ona mówi w końcu: Ula, rozumiem, dlaczego, dlaczego chciałaś najpierw docierać do pewnych rzeczy, które ja miałam na poziomie emocji, bo tutaj akurat w Przykładem tej klientki się posługuję, bo ona miała odcięte bardzo emocje. Dlaczego ty to zrobiłaś w taki, a nie sposób? Bo ja dziś na tym piątym naszym spotkaniu, ja ci mogę powiedzieć, że po pierwsze rozumiem tak bardzo dobrze, ale przede wszystkim ja to w końcu czuję, bo odzyskałam moc. I to jest niesamowite, bo ona mówi, że w ciągu, miałyśmy sesję czwartą w piątek, wczoraj spotkałyśmy się na piątej i mówi, ja się rozliczyłam i postawiłam w końcu granicę czterom osobom, czterem osobom z mojej rodziny. I dla mnie to jest najpiękniejsze, co można powiedzieć, jakby dlatego robię to, co robię, kiedy widzisz ten przełom z osoby, która jest wycofana, która umie identyfikować emocje, bo nie została tego też nauczona. Zarządza dużą firmą. Tak, to jest kontro-, to jest odzyskiwanie kontroli na życie, do, nad życiem, dokładnie tak, dokładnie tak. I, i mówi, ja teraz to rozumiem, ja rozumiem to, dlaczego ty robiłaś ze mną to, a nie inaczej, ale przede wszystkim ja nie rozumiem tylko na poziomie logiki, ale na poziomie emocji i odzys-, czuję, że mogę więcej, więc czeka mnie jeszcze, mówi, jedna rozmowa z najbliższą jej osobą, z mężem, no i zobaczymy, jak je, jak jej pójdzie. Natomiast taki przeskok kwantowy wręcz, taki po prostu, no jest nie do opisania, to, to, to trzeba zobaczyć w ogóle, <laughs> gdyby to um, ode mnie zależało, to najchętniej robiłabym nagrania z tych sesji i pokazywała o każdym, każdej osobie, jaką zmianę w swoim zachowaniu, w swojej mimice, w swoim ciele, to widać przecież, tak? Jak, jaka jest, jak, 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 jak się, co się dzieje po prostu, tak? Więc to, to hakowanie, to, to doszuki-, jakby dochodzenie do ukrytej prawdy, to hakowanie systemu właśnie powoduje, że następuje taki złamanie, taki przełom i tak jak Nowika pisze, odzyskanie pewnej kontroli nad sobą, ale kontroli w takim pozytywnym, że w końcu siebie czujesz i rozumiesz, jak działa ta twoja logika, jak to wpływa na emocje, jak te emocje rezonują z tą logiką, których, czego jest więcej, które czym rządzi. To jest właśnie ta praca z mindsetem. Więc to były dwa powody. Trzeci powód, o, to czytam komentarz, to jest też kwestia uświadomienia sobie granic, których nie stawiamy z obawy o komfort inny, nie dbając o własne szczęście. Dokładnie tak, no pięknie, no w ogóle, w ogóle super, dziękuję bardzo za ten komentarz, to jest dokładnie to. My sobie nie zdajemy często sprawy z tego, jak kiedy zhakujemy ten swój system, kiedy to sobie ułożymy i zrozumiemy, ile, ile rzeczy jesteśmy dzięki temu w stanie wpuścić. Jak nawet jeśli akurat ta klientka, o której wspominam, miała taki bardzo mocny system kontroli wszystkiego, to znaczy musiała wszystko, wszystko i wszystkich kontrolować właśnie po to, żeby dbać o ich szczęście, żeby zapewnić im komfort życia, w ogóle zapominając o własnym. Więc ta trajektoria tego jej postępowania, ta trajektoria jej myślenia i trajektoria jej emocji kompletnie się zmieniała. Także to jest naprawdę cudowne. I, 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 i to jest dowód na to, że właśnie to hakowanie systemu, praca z blokadami, to jest klucz do tego, żeby otwierać drzwi do zupełnie czegoś nowego. No i dobrze, trzeci powód, wracając do tego, co, co chciałam się podzielić, trzeci powód, dlaczego ja tak właśnie zaczynam, to jest to, że jak już przejdziemy przez te dwa pierwsze powody, przez te dwa pierwsze kolosalne kroki, naprawdę kolosalne, i dlatego w programie robię i trwa to pierwszy miesiąc, spotykamy się co tydzień, będą zadania, będzie takie grzebanie troszkę i też praca ze mną jeden na jeden, więc to jest też bardzo duża, uważam, wartość, bo co nam w procesach grupowym, w tej małej kameralnej grupie nie wyjdzie, to ja jeszcze docisnę, do, dotrę tam, gdzie pewnie zazwyczaj i też nie bez powodu pracuję ostatnio głównie z klientami, którzy mają odciętą, odcięte emocje i bardzo silną logikę. I myślę sobie, że to też jest lekcja dla mnie o tym, jak ja przechodzę w, tą, w tej swojej zmianie i też zmieniam tą trajektorię postępowania u siebie, w ogóle trajektorię życia. W ogóle podoba mi się to słowo trajektoria. I jak to puścimy, to trzeci powód i taką, takie kolejne okno, które nam się otwiera, to to, że właściwie otwiera nam się nasz własny osobisty manual, nasze własne osobisty skrypt narzędziowy, bo wtedy widzimy, jak działamy, jak funkcjonujemy. U, u, układa się nam cały, cały pole schematów naszych własnych i wtedy wiemy i mamy odpowiedzi, jak działać, co będzie działać, co nie, co wdrażać, co nie, na co jestem dziś gotowy, gotowa, na co nie i czego nie przeskoczymy. I bo tutaj zawsze się pojawia taka pułapka, że my chcemy wtedy jak najwięcej, sama się na tym łapałam i oczywiście mój własny system mnie wyrzucał. Natomiast taki skrypt daje nam jasną, przejrzystą i konkretną listę działania, którą my możemy od tego momentu, kiedy przełamiemy ten kod, po prostu wdrożyć. Nie? To jest, to jest potęga. Jest, i to jest w ogóle, my najczęściej szukamy rozwiązań na zewnątrz, tym bardziej nie myślimy, że te rozwiązania są w nas.
W ogóle nie przychodzi nam to do głowy, bo żyjemy w takim, w takim, w takim świecie. No i to jest trzeci powód, tak? Czyli otwiera nam się półeczka ze skryptem narzędziowym, z manualem do nas i możemy ją otworzyć i możemy po prostu, aha, dobra, dobra, czyli taki kod, taki kod jest do tego, taki kod jest do nawyków, taki kod, mój schemat jest do mm, relacji, taki jest do miło, poczucia miłości, poczucia szczęścia, taki jest do wewnętrznego dziecka, taki tu, nie? Nasza własna osobista książeczka. No jak mamy tą książeczkę, o, tutaj czytam komentarz, w tym kroku mamy świadomość swoich granic, ale też świadomość no, mocnych stron i słabych punktów, które musimy kontrolować, by nie wrócić do dawnych schematów. Tak, super, bardzo do, świetnie. Natomiast i do jednej rzeczy się przyczepię, do kontroli. Czyli ja bym zachęcała już w tym, na tym etapie do nie myślenia o tym w, w, na zasadzie kontroli, tylko na zasadzie rozumienia, co się dzieje i zarządzania tym. Zobacz, jaka to jest w ogóle inna semantyka słów, inny, i w ogóle inny dobór słów. Jak my myślimy o kontroli, to ona jest z góry negatywna, nie? To też jest wa- warto, warto się tym, tym e, przyjrzeć, temu przyjrzeć. I czwarta rzecz, czwarty, krzywo pokazuję, czwarty powód, to jest to, że następuje wtedy, właściwie mamy większą możliwość dopełnienia homeostazy, takiej, takiej skrzywi- poprawienie takiej skrzywionej homeostazy, która jest w momencie, kiedy my nie pracujemy z tymi blokadami, kiedy idziemy na żywioł, coś robimy, coś wdrażamy i to nie działa. A czwarty powód daje nam, i w ogóle właściwie krok też, pozwala nam tworzyć pewne połączenie, taki balans, o którym ja często mówię, czyli balans i połączenie równowagę, czy tą właśnie homeostazę, między tym, co w umyśle, a tym, co na poziomie serca, czyli w emocjach. I dzięki temu właśnie możemy utrzymać homeostazę, czyli trzymamy balans w środku i to, co dzieje się na zewnątrz, nie ma już na nas aż takiego wpływu, a przynajmniej on się stopniowo z tą samą świadomością, z tą pracą, z blokadami, z schematami, ona się wyrównuje, o, zmniejsza się ta nierównowaga, nie? I to jest powód, dla którego warto zaczynać pracę z blokadami w mindsecie. To jest powód, dla którego my, i, dzień, i powód, ale też um, cel, do którego dążymy, czyli wprowadzenie tej właśnie homeostazy, żeby to, co na zewnątrz działo się i będzie się dziać i będzie coraz szybciej i ciągle będę to powtarzać, że ten świat już nie zwolni, chyba że, nie wiem, wysadzi się cały w powietrze. To wtedy już nie będzie y, przyspieszenia, nie? Natomiast My zacznijmy od siebie i zobaczmy, zacznijmy się w sobie przeglądać, zacznijmy tą pracę od blokad, po to, żeby pouwalniać te supełki, jak w szansie na sukces, nie? A, dobra, to dzisiaj mam i dziś w tym miesiącu zajmę się tym, nie? Szansa, aż mi się włączyło, jak mówię, powiedziałam szansa na sukces, to usłyszałam tą melodię, która była w tym programie. Szansa, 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 no właśnie. Program w ogóle świadomego rozwoju jest taką szansą, więc będę, zapraszam Was do niego jeszcze raz bardzo serdecznie, ale szansą właśnie praca z blokadami w mindsecie, rozpoczynanie tego procesu rozwoju od tego kawałka swojej, swojego życia, swojej osobowości, swojego doświadczenia i swojej historii jest dla nas ogromną, ogromną szansą. I cieszę się, że mogłam Wam dzisiaj o tym opowiedzieć i cieszę się, że mogłam się tym podzielić, bo tak sobie myślę, że kluczem tak naprawdę do wszystkiego, co dotyczy nas, jesteśmy my. I sama musiałam przetrawić wiele lat, a jestem w tej zmianie już swojej od dziesięciu lat, przetrawić wiele różnych rzeczy, zrozumieć na własnym przy-, przykładzie, często dotkliwym, często z porażkami, z, z błędami, z całą masą błędów, przykrości, doświadczeń i tak dalej, i tak dalej. Także, także warto, zdecydowanie warto i nawet ta historia tej klientki, z którą się dzisiaj dzielę, po tej piątej sesji jest dla mnie taką radością i, i jakby takim wisienką na torcie w pracy z ludźmi ze zmianą, ze świadomą zmianą, bo ja mm, pracując w ogóle mm, przez, jakby procesowo nie patrzę tylko z perspektywy twardych narzędzi i w ogóle to już jest nie moje podejście. Właśnie mm, zawróciłam z tej, z tej drogi i myślę sobie, że to jest y, najlepsza, najlepsza rzecz, jaką mogłam zrobić w pracy ze sobą, ale też w pracy z innymi. A tutaj Nowika pisze, trzeba umieć wyjść z kołowrotka ślepych działań. Tak, znaczy jeśli, dlatego czasami Was zachęcam w różnych materiałach, w przewodniku też świadomej zmiany, który jest bezpłatnym i dostępny na mojej stronie, zachęcam Was do właśnie zatrzymania się po to, żeby zobaczyć, w jakiej ślepej uliczce jestem. Do czego mnie te działania, które ślepo powtarzam w tych błędach, dlatego ostatnio był webinar o tych błędach, dlaczego jakby warto wyjść, ale też zatrzymać się, zobaczyć, kurczę, przecież ja to robię już od dziesięciu lat, przecież ja to powtarzam piętnaście lat w swoim życiu, jakby I w ogóle już na sam koniec podzielę się, że to, co mnie zmusiło jakby do zmiany, to jakby inspiracja, ale też powodem głównie była moja córka. Natomiast też mi przyświecała taka myśl, że ja się nie chcę obudzić po sześćdziesiątce i być sfrustrowaną mędą, mędą, która będzie narzekać, ale miałam przerwę, mm, ale nic nie osiągnęłam, jest, wszystko jest do kitu, po prostu świat jest przeciwko mnie, wszyscy się zmówili przeciwko mnie, wyszłam z takiego patologicznego domu, więc to wszystko przez nich. Ja nie chciałam skończyć tak jak moja rodzina. To było też dla mnie taką motywacją, że ja nie chcę być w tym miejscu, nie chcę tego czuć i nie chcę tak przed, przed końcem swojego życia tak, tak, to, tak, tak o tym pomyśleć. Znaczy, to też była rzecz, która mnie przerażała. No i mam nadzieję i wierzę, że tak po prostu nie będzie. <laughs> No dobrze, słuchajcie. To ja na dziś przygotowałam dla Was tyle. Bardzo będzie mi przemiło, jeśli dacie znać, jakie to było dla Was, czy teraz w komentarzu, czy później, jak sobie odsłuchacie, czy w wiadomości. Tak, chciałam, by, by życie było Twoje i po Twojemu. Dokładnie, dokładnie tak. No, tak, dokładnie tak. Nie chciałam, żeby po pierwsze dłużej robić tak, jak inni oczekują, zwłaszcza moja rodzina. Ja jednak, że prowadzę zupełnie inne życie niż oni, żyję bardzo po swojemu i generalnie nie powieliłam schematów wszystkich takich patologicznych, jak, jak moje rodzeństwo i reszta mojej rodziny, więc bardzo mi zależało na tym, żeby moje życie wyglądało inaczej, było absolutnie, um, absolutnie tak, w zgodzie ze mną. Tak, i to najlepsza puenta. Dziękuję Ci bardzo za ten komentarz. <laughs> Ogromnie to doceniam. Dzisiaj sobie z tym, z tym zostanę. A Was zostawiam z taką refleksją, że proces rozwoju to jest najpiękniejsza rzecz, którą możesz sobie dać. Najpiękniejsza rzecz, którą możesz, e, możesz doświadczyć, choć nie zawsze jest przyjemna, choć nie zawsze jest komfortowa, zajebista, piękna, lukrowana, e, złota czy, czy cukierkowa, <laughs> nie. Natomiast to, ile dzięki temu zyskasz, to, to naprawdę coś. Brawo, ja Cię uwielbiam i podziwiam. O matko, dziękuję bardzo, to bardzo miłe. To bardzo miłe. Dobrze, to ja bardzo Wam bardzo dziękuję. Życzę Wam udanego dalszego wieczoru. Do zobaczenia na szlaku zmiany, na kolejnych spotkaniach. Myślę, że jeszcze będzie ich kilka w naszej przestrzeni. Tymczasem zapraszam Was jeszcze raz do, do programu. Śmiało można dołączyć. Startujemy już trzeciego, trzeciego kwietnia. Wszystko jest na mojej stronie w w w kropka urszula rowińska kropka p l. Ściskam Was ciepło, dobrego wieczoru i do zobaczenia. Hej, pa pa!